Witajcie. Właśnie czekam na wjazd pociągu do Gryfic. <clears throat> Jestem w Kołobrzegu i udaję się do Gryfic na mm, przejażdżkę nadmorską koleją wąskotorową Polregio do Gryfic. Zobaczymy, czy przyjedzie Gryfic do y, hybryda, czy pojedziemy składem S A. Tradycja w Polregio. Pociąg jest brudny. No i ruszamy ze stacji Kołobrzeg do stacji Gryfice. No niestety nie udało się jechać hybrydą, więc jadę e, składem S A. Szybko szynobus produkcji bydgoskiej Pesy. Dobrze, że mam słuchawki Bose z aktywną redukcją hałasu, to da się to jakoś przeżyć. Bardzo przyjemnie się jedzie. No i piękne widoki, jak sami widzicie, na zewnątrz. A w słuchawkach leci fajna muzyczka, także jest fajnie. Właśnie minęliśmy stację Trzebiatów, a za oknem króluje dzisiaj rzepak. A ja za jakieś piętnaście minut powinienem być już w Gryficach. Także S A sto trzydzieści sześć zaraz odjedzie do Szczecina, a my idziemy do nadmorskiej kolei wąskotorowej. Pojedziemy do Pogorzelicy.
No i jesteśmy już w Gryficach. To stąd o ósmej czterdzieści kolejką wąskotorową wyruszę w stronę Pogorzelicy, także trzymajcie kciuki. Pogoda jest super. Także chyba zacznę biegać. <laughs> Nie ma wyjścia. W oczekiwaniu na odjazd pociągu Gryfice Pogorzelica Nadmorskiej Kolei Wąskotorowej dotarłem do miejsca, gdzie odpoczywają mm, lokomotywy i szynobus wąskotorowy. Także lokomotywa się właśnie rozgrzewa, którą pojedziemy, a ja się już nie mogę doczekać widoków, jakie będę miał po drodze. Także ahoj przygodo. Lokomotywa nawodniona i czas na nakarmienie jej. Czyli czekam, aż naszą ciupcie. Jazdy manewrowe. Tak się prezentuje nasz skład. Czekamy jeszcze na ostatnie wagony, które są w tej chwili doczepiane.
Do ostatniego sobie wsiadamy.
No i ruszyliśmy. Jedziemy w stronę Pogorzelicy.
A nie, to będzie z górki ostro i spadnie.
Ostro i Tak wygląda wagon kryty nadmorskiej kolei wąskotorowych. No jesteśmy już po Pogorzelicy. Ja czekam na odzyskanie kamery. Skład teraz robi oblot.
Chodź, staniemy sobie tutaj. I zobacz, i teraz lokomotywa będzie jechać do tyłu. Za chwilkę. Przeżycie dla niej? E, ładne widoki obok tego jeziora za rogu?
No zaraz może nie, ale w ogóle ładne, a teraz krótko rzeczywiście, mogłyśmy dłużej pojechać. Bo wiesz, zleciało w sekundzie.
Tak?
Aha.
I udało się. Właśnie pojedziemy najnowszym pociągiem przewozów regionalnych, hybrydowym. Także ruszamy do Kołobrzegu na pokładzie hybrydy. No i trafiło się nam jak ślepie kurze ziarno. Wracamy pociągiem hybrydowym z Gryfic do Kołobrzegu. I w porównaniu do S A sto trzydzieści sześć ten pociąg jedzie po prostu płynnie. Praktycznie go nie słychać, cisza, spokój. Także tak wygląda. Tak wygląda w środku. No i do zobaczenia w Kołobrzegu. Ja sobie teraz czekam na odjazd hybrydy newagowskiej Impulsa dwa dwunapędowego spalinowo-elektrycznego, który jeździ dla Pomorza Zachodniego w zachodniopomorskim oddziale yy, Polregio. I yy, złapać go można na trasie ze Szczecina do Kołobrzegu. Także za chwileczkę będzie odjeżdżał. I pojechał. Słyszeliście ten charakterystyczny dźwięk silników impulsowych, elektrycznych, bo tak naprawdę z tego co wiem, hybryda ma agregat prądotwórczy, a nie silnik, który napędza. Także ten agregat prądotwórczy napędza silniki trakcyjne elektryczne, także Do zobaczenia. Zasubskrybuj. Do zobaczenia na, w kolejnym odcinku na Okazjach Podróżnika.